Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy naprawdę widzisz sygnały, które wysyłają ci kobiety? Co się dzieje, gdy patrzy na ciebie i szybko odwraca wzrok? Albo gdy czujesz, że jesteś obserwowany, ale nie wiesz, jak zareagować? Pokażę ci dwanaście znaków, że jesteś bardziej atrakcyjny niż myślisz. A najlepsze, sekret, który zmieni wszystko, co myślisz o atrakcyjności, znajduje się na końcu tego filmu. Zostań więc do końca i dowiedz się, jak odczytywać te znaki i zmienić swoją percepcję już teraz. Chodźmy. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że możesz być teraz obserwowany? Może przez kobietę, która wokół ciebie widzi cię w sposób, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić. A najgorsze jest to, że nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Nie dostrzega znaków. Czy uważasz, że nie jesteś atrakcyjny, że nikt cię nie zauważa, że gra działa tylko dla tych, którzy mają więcej pieniędzy lub więcej urody? A co, jeśli powiem ci, że w rzeczywistości przyciągnąłeś uwagę kilku kobiet i nawet tego nie zauważyłeś? Czy tracisz okazję, aby zostać zauważonym, nie rozumiejąc znaków? Prawda jest taka, że ich gra nie jest tak prosta, jak mogłoby się wydawać. Nie ma to jak patrz, jestem tobą zainteresowany. Wcale. Jest to o wiele bardziej subtelne, nawet psychologiczne. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego czasami wydaje ci się, że ktoś cię obserwuje, ale nie wiesz, jak zareagować? Czy wiesz, że to, czego ci brakuje, może być kluczem do nowego sposobu postrzegania atrakcji? Nie chodzi o urodę czy pieniądze. Chodzi o to, jak czytasz grę, jak postrzegasz to, co jest wokół ciebie. I czy naprawdę jesteś w stanie dostrzec znaki, czy też pozwalasz temu wszystkiemu odejść? Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się pomyśleć, ona nawet na mnie nie patrzy? Może jej to nie obchodzi? Cóż, wielu mężczyzn żyje w tym ciągłym zwątpieniu. Myślą, że kobiety są bezinteresowne, że nic dobrego się nie stanie. Ale co, jeśli powiem ci, że tak naprawdę wszystko rozumiesz źle? Że oznaki zainteresowania są tuż przed twoimi oczami, ale ignorujesz je, myśląc, że są nieistotne? Czy wiesz, że często brak zainteresowania, który odczuwasz, jest tylko wrażeniem? Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że ignorując te znaki, tracisz okazję, aby naprawdę zostać zauważonym? Reagujesz tak, jakby wszystko było obojętne, podczas gdy w rzeczywistości prawdziwa atrakcja tkwi w tym, jak interpretujesz drobne gesty, spojrzenia, a nawet ciszę.
Czy możesz sobie wyobrazić, co by było, gdybyś zaczął czytać te znaki z pewnością siebie? Co by się stało, gdybyś przestał bać się zauważyć i zareagować z pewnością siebie, zamiast ignorować i chować się za wątpliwościami? Szacunek, którego tak bardzo poszukujesz, czyż nie czeka on na to, aż zostaniesz rozpoznany? Czy zauważyłeś kiedyś, że nagle zaczyna się denerwować przy tobie? Czy jąkasz się, rumienisz, bawisz się włosami lub rękami, jakbyś nie wiedział, co robić? Czy kiedykolwiek myślałeś, że może to być jeden z najwyraźniejszych znaków, że ona coś do ciebie czuje? Czy wiesz, dlaczego ona to robi? Bo stara się ukryć to, co naprawdę czuje. Ale jej ciało daje z siebie wszystko. Co teraz z tym zrobić? Czy ignorujesz to, czy zdajesz sobie sprawę, że w tej chwili masz na nią realny wpływ? Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że ta nerwowość nie jest pogardą, ale przyciąganiem? Nie denerwuje się, bo cię nie lubi. Wręcz przeciwnie. Jest to cicha gra przyciągania, której im bardziej stara się ukryć, tym więcej odsłania swoje ciało. Więc, czy zauważyłeś? A może odpuścisz i będziesz się zastanawiać, dlaczego nigdy nie okazała zainteresowania? Jej zdenerwowanie jest kluczem i najbardziej zdumiewającą rzeczą, czeka, aby zobaczyć, jak na to zareagujesz. Jeśli jesteś stanowczy, bezpieczny, wszystko się zmienia. Ona się odpręża. A ty, czy zamierzasz sprawić, że jej gra będzie jeszcze bardziej intensywna, czy też pozostaniesz w wątpliwościach? Czy zauważyłeś kiedyś, kiedy mówi, masz inną energię lub uwielbiam sposób, w jaki patrzysz na ludzi? Ale hej, czy kiedykolwiek myślałeś, że ona nie mówi o swoim wyglądzie? W rzeczywistości jej pochwała sięga znacznie głębiej. Ona nie mówi tylko o tym, jak postrzegasz siebie, ona testuje, jak się zachowujesz, jak reagujesz. Dlaczego ona to robi? Ponieważ chce sprawdzić, czy jesteś typem mężczyzny, który topi się na każdy komplement, czy też masz pewność siebie, aby po prostu go zaakceptować. Nie mówi jesteś piękna, ponieważ nie chce być oczywista, ale to, co naprawdę robi, to ocena, na ile znasz swoją wartość. Czy zauważasz, kiedy ona to robi? Kiedy patrzy na ciebie i zamiast mówić wprost, mówi o twoim wyglądzie lub postawie. To testowanie twojej reakcji, czy się rozbrajasz, czy stoisz twardo, naturalnie. Co zamierzasz z tym zrobić? Czy odpowiesz niepewnością, czy przyjmiesz ten komplement z pewnością siebie kogoś, kto zna twoją wartość? Ten mały test może być kluczem do ustalenia, czy naprawdę jesteś obserwowany, czy po prostu ignorowany. A jeśli teraz nie zdajesz sobie z tego sprawy, nadal będziesz miał wątpliwości, czy ona naprawdę jest zainteresowana? Czy zauważyłeś kiedyś, kiedy zaczyna prostować włosy podczas rozmowy z tobą?
Może się to wydawać niewinnym gestem, ale czy wiesz, że to nie tylko próżność? To instynkt. To, co naprawdę robi, to próba uczynienia siebie bardziej atrakcyjną w twoich oczach. Dlaczego miałaby to robić, skoro nie miała w tym jakiegoś zainteresowania? A teraz pomyśl ze mną, dlaczego ta postawa pojawia się, gdy jesteś w pobliżu? Kiedy dotyka swoich włosów, mówi więcej, niż myśli. Przygotowuje się, starając się wyglądać jeszcze lepiej w twojej obecności. I nie jest to przypadek. To nie jest coś, co robi każdemu. Kiedy to robi, mówi ci, chcę, żebyś zobaczył mnie w szczególny sposób. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? A może myślisz, że to po prostu normalne zachowanie? Najważniejsze pytanie brzmi, co zrobić z tym sygnałem? Czy ignorujesz, czy reagujesz inteligentnie? Ponieważ, kiedy zrozumiesz ten gest, zaczniesz zdawać sobie sprawę, że ona nie tylko próbuje się przygotować. Stara się być przez ciebie zauważona, w cichy, ale skuteczny sposób. Więc co zamierzasz zrobić z tą percepcją? Czy kiedykolwiek przyłapałeś się na tym, że na ciebie patrzy, a w momencie, gdy wasze oczy się spotykają, szybko odwraca wzrok? Czy wiesz, co to naprawdę oznacza? To nie jest zwykła nieśmiałość, nie. To jest kontrolowane przyciąganie. Przygląda się ci, ocenia cię, ale stara się nie rzucać w oczy. A teraz powiedz mi, co robisz, kiedy tak się dzieje? Czy ignorujesz lub zauważasz sygnał, który ci daje? Spojrzenie jest jednym z najpotężniejszych narzędzi uwodzenia, a wielu mężczyzn nie wie, że ten prosty gest ujawnia znacznie więcej, niż się wydaje. Kiedy patrzy na ciebie, ale szybko się odwraca, robi coś celowo i to nie jest przypadek. To jak ciche zaproszenie, sposób na okazanie zainteresowania, ale nie jest oczywiste. I pytanie brzmi, czy to zauważysz? A może nadal będziesz myśleć, że to tylko swobodny wygląd? Kiedy zrozumiesz grę polegającą na patrzeniu, jeszcze bardziej zwiększysz jej zainteresowanie. Kluczem jest zareagować na to z pewnością siebie, ze zdecydowanym spojrzeniem wstecz. Czy stawisz jej czoła, czy pozwolisz jej myśleć, że niczego nie zauważyłeś? Jej wzrok już mówi, teraz twoja kolej na działanie. Czy kiedykolwiek zauważyłeś te przypadkowe dotknięcia, które ci daje? Może to być lekki guzek, dłoń, która dotyka się mimowolnie, ale co, jeśli powiem ci, że te dotknięcia nie są takie przypadkowe? Są to znaki czegoś znacznie głębszego. Fizyczny dotyk, nawet ten najbardziej subtelny, wskazuje na pożądanie, bliskość emocjonalną, a ona testuje to wszystko. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ona to robi? Co zamierzasz zrobić z tymi dzwonkami? Zignoruj to, czy zdaj sobie sprawę, że to cię testuje?
Chcę zobaczyć, jak bardzo jesteś przystępny, ale co ważniejsze, chcę wiedzieć, czy zamierzasz stać na swoim miejscu, czy zamierzasz zareagować pewnie, czy też zamierzasz odejść, okazując niepewność. Stawką jest tu wasza obecność. Tworzy cichą intymność, a to, co zrobisz z tymi dotykami, zadecyduje o tym, czy połączenie się zintensyfikuje, czy też odejdzie, mając nadzieję na silniejszą, bezpieczniejszą reakcję. Więc co zamierzasz zrobić? Czy pozwolisz, aby te znaki pozostały niezauważone, czy też zareagujesz w sposób, który sprawi, że poczuje intensywność twojej obecności? Czy zauważyłeś kiedyś, że śmieje się ze wszystkiego, co mówisz, nawet z tych nieśmiesznych żartów? To nie tylko z grzeczności, nie. Ten śmiech, czasem przesadzony, jest wyraźną oznaką zainteresowania. Ale co to tak naprawdę oznacza? Śmiech jest czymś więcej niż reakcją na zabawę, jest formą emocjonalnego połączenia. Co by było, gdybyś wiedział, że śmiejąc się w ten sposób, ona cię uprawomocnia, mówiąc, lubię tu być? A teraz powiedz mi, czy zauważasz, kiedy to się dzieje? Kiedy śmieje się z czegoś, co nawet tobie nie wydawało się tak zabawne? To nie przypadek. Ona tworzy więź, więź przyciągania. Chce ci pokazać, że się łączy, że dobrze się z tobą czuje. A najważniejsze pytanie brzmi, czy zdasz sobie sprawę, że ten śmiech to coś więcej niż tylko zabawa, czy też pomyślisz, że to tylko współczucie? Błędem wielu mężczyzn jest traktowanie tego jako czegoś trywialnego. Ale jeśli zrozumiesz, że jej śmiech jest potwierdzeniem, sposobem na stworzenie bliskości, zdasz sobie sprawę, jak bardzo jest już w ciebie emocjonalnie zaangażowana. A potem, co zamierzasz z tym zrobić? Czy będziesz śledzić grę, czy zdasz sobie sprawę, że ona już teraz daje siebie w wyjątkowy sposób? Czy zauważyłeś kiedyś, kiedy zaczyna pytać o swoje dzieciństwo, rodzinę, przekonania? Może się wydawać, że to zwykła rozmowa, ale w rzeczywistości to znacznie więcej. Jest nie tylko ciekawa, ale także dokonuje oceny emocjonalnej. Pytania takie jak te są sposobem na sprawdzenie swojej głębi. Chcę wiedzieć, czy jesteś kimś więcej niż tylko wyglądem? Jak myślisz, dlaczego tak bardzo interesuje ją historia twojego życia? Czy kiedykolwiek myślałeś, że szuka czegoś poza powierzchnią? Coś, co powie ci, czy masz światopogląd, solidną osobowość, czy też jesteś po prostu kolejną ładną buzią.
Najważniejsze pytanie brzmi, jak zareagujesz na te pytania? Czy będzie podatny na ataki, czy też będzie się bronił, udzielając powierzchownych odpowiedzi? To, co robi, to selekcja emocjonalna, próba ustalenia, czy jesteś typem mężczyzny, któremu może zaufać, który ma coś więcej do zaoferowania. Czy to widzisz, czy odpuścisz, myśląc, że to tylko lekka rozmowa? Czy zauważyłeś kiedyś, że lubi wszystko, co publikujesz, komentuje twoje zdjęcia, odpowiada na twoje historie, zawsze z emotikonami lub wiadomością? Może się wydawać, że to tylko kolejna interakcja w mediach społecznościowych, ale co, jeśli powiem ci, że nie jest to przypadkowe? Ona nie tylko przewija kanał. Tworzy z tobą cyfrowe połączenie, coś głębszego, czeka na odpowiedni moment na coś bardziej bezpośredniego. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że może ci mówić, w każdym polubieniu, w każdym komentarzu, że chce więcej bliskości? Dlaczego jest tak oddana, ale bez wprost? Ona gra w grę w mediach społecznościowych i pytanie brzmi, czy zdajesz sobie z tego sprawę? A może myślisz, że jesteś tylko kolejnym obserwującym? Co robisz z tą interakcją? Czy ignorujesz to, czy zdajesz sobie sprawę, że jest to budowanie cyfrowego mostu, który może przerodzić się w coś większego? To nowy sposób na zbliżenie się, a jeśli wiesz, jak grać w tę grę, połączenie może się zintensyfikować. A potem, czy nadal będziesz traktować to tak, jakby to było tylko kolejne polubienie, czy też będziesz działać z właściwym odczytem i zbliżyć się do niego? Czy zauważyłeś kiedyś, kiedy zaczyna mówić o innych facetach lub wspomina, że otrzymała komplementy od innych? Albo kiedy mówisz im, że wychodzi z przyjaciółmi, ale patrzysz w kąt, mając nadzieję, że zobaczysz, jak zareagujesz? To nie przypadek, ona coś testuje. Testowanie, na ile potrafisz wytrzymać swoją pozycję, na ile twoje ego i twoja męskość mogą wytrzymać grę. Co teraz z tym zrobić? Czy czujesz, że narasta nuta zazdrości, czy też zachowujesz spokój i kontrolę? Bo w głębi duszy nie chodzi o innych facetów ani o komplementy, które otrzymała. Chodzi o to, aby zobaczyć, jak zareagujesz. Chcę wiedzieć, czy jesteś typem, który jest niepewny siebie i reaguje zaborczością, czy też utrzymujesz swoją postawę wartościowego mężczyzny, który nie jest wstrząśnięty aprobatą innych. Jaka będzie więc twoja reakcja? Czy wpadniesz w pułapkę zazdrości, czy też zareagujesz z równowagą i pewnością siebie? Ponieważ, kiedy zrozumiesz tę grę, zamienisz jej dokuczanie w okazję do pokazania się jeszcze silniejszym i bezpieczniejszym. Pytanie brzmi, czy pozwolisz, aby to na ciebie wpłynęło, czy też wykorzystasz to na swoją korzyść? Czy zauważyłeś, że traktuje cię inaczej niż innych? Może jest dla ciebie słodsza lub nagle bardziej prowokująca. Czy zauważyłeś te różnice na jej drodze?
Pytanie brzmi, dlaczego miałaby się tak zachowywać? Co to mówi o tym, jak ona cię postrzega? To nie przypadek. Kiedy kobieta traktuje cię w wyjątkowy sposób, czy to z większą uwagą, czy nawet z dodatkowym akcentem prowokacji, to dlatego, że masz dla niej coś wyjątkowego. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby pomyśleć o wpływie, jaki masz na jej życie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Kiedy zachowuje się w ten sposób, mówi ci bez słów, że wyróżniłeś się z tłumu. Czy teraz zdasz sobie z tego sprawę, czy pozwolisz temu odejść? Czy zdasz sobie sprawę, że masz dla niej szczególny ciężar, czy też będzie nadal zachowywać się tak, jakby była tylko kimś innym? Ta różnica w traktowaniu jest znakiem, że już zostawiłeś na niej ślad, a teraz najważniejsze pytanie brzmi, czy ustawisz się i zagrasz w jej grę, czy też nadal będziesz ignorować to, co jest tuż przed tobą? Czy zauważyłeś kiedyś, kiedy zaczyna zadawać pytania na temat swoich poprzednich związków? Może się wydawać, że to zwykła rozmowa, ale w rzeczywistości przeprowadza głęboką analizę. Dlaczego tak bardzo interesuje ją jej emocjonalna przeszłość? Czego chce się dowiedzieć? Czy jesteś emocjonalnie niezawodny? Czy jesteś gotowy na coś poważniejszego? Kiedy cię o twoich byłych lub o to, co poszło nie tak w poprzednich związkach, nie jest po prostu ciekawa. Testuje twoją zdolność do radzenia sobie z uczuciami, lekcje życia i, co najważniejsze, chce wiedzieć, czy jesteś gotowy na prawdziwe zaangażowanie. Czy kiedykolwiek o tym myślałeś? Najważniejsze pytanie brzmi, na co odpowiesz? Czy otworzysz się i pokażesz, że wyciągnąłeś wnioski z przeszłości, czy też zamkniesz się i będziesz bał się pokazać wrażliwość? Bo kiedy zadaje te pytania, nie szuka tylko historii. Chce zrozumieć, kim naprawdę jesteś i co jesteś gotów zaoferować. A ty, czy zdasz sobie z tego sprawę, czy pozwolisz, aby okazja przeszła ci koło nosa? Czy zauważyłeś kiedyś, kiedy nagle zaczyna pojawiać się w tych samych miejscach co ty? Może być w twojej grupie znajomych, w tym samym barze, a nawet w sieciach społecznościowych, zawsze znajdując sposób, aby być obecnym. To nie przypadek, nie. Jest to cichy, strategiczny wysiłek mający na celu stworzenie połączenia z tobą. Czy kiedykolwiek o tym myślałeś? Dlaczego tak bardzo zależy jej na tym, by być tam, gdzie ty? Co ona chce ci powiedzieć tą ciągłą obecnością? Ona nie pojawia się przypadkowo. Chce, żebyś to zauważył, poczuł, jak jej energia łączy się z twoją. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby to sobie uświadomić? Teraz najważniejsze pytanie brzmi, jak zareagujesz, gdy tak się stanie? Czy ignorujesz to? Czy zaczynasz zdawać sobie sprawę, że stwarza to okazję do bliższego poznania cię, zbliżenia się?
To więcej niż zbieg okoliczności. Ustawia się tam, gdzie jesteś, mając nadzieję, że zrozumiesz wiadomość. Czy zauważysz? A może pozwolisz mu przejść, nie widząc tego, co jest tuż przed tobą? Jeśli zauważyłeś te znaki i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak się wyróżnić i zdobyć szacunek, na który zasługujesz, nie trać czasu. Zasubskrybuj kanał już teraz, włącz powiadomienia i udostępnij ten film tym, którzy również muszą się obudzić na to, co dzieje się wokół nich. Nie pozwól, aby te możliwości cię ominęły. Gra jest w twoich rękach.